Dla jakich wartości parametru m i n rozwiązaniem układu równań jest podana para liczb? Czyli jest to zadanie z parametrem, ale chyba nie trudne. Rozwiązaniem jest para liczb. No to jeżeli wiem, jakie jest rozwiązanie i tak jak się robi sprawdzenie rozwiązania, to, to tą parę, która jest rozwiązaniem, podstawia się do jednego i do drugiego równania. Czyli w tym przypadku podstawiam do pierwszego, czyli jest pięć m, za x podstawiam pięć, dodać za y podstawiam dwa, czyli dwa razy dwa jest równe trzydzieści dziewięć. I podobnie do drugiego równania, czyli za x podstawiam pięć, za y dwa i to jest równe minus, za y oczywiście, czyli nie dwa y, zostaje tylko dwa n i to jest równe minus trzydzieści cztery. No i mam układ równań, ale tak naprawdę to są dwa osobne równania, bo mam po jednej niewiadomej w każdym. W pierwszym pięć m jest równe trzydzieści pięć, w drugim dwa n jest równe sześć, czyli dzieląc przez pięć, m jest równe siedem, a tutaj dzieląc przez dwa, n jest równe trzy. Czyli dla m równego siedem i dla n równego trzy podana para liczb jest rozwiązaniem układu równań. Podpunkt B. Tutaj mamy z ułamkami, czyli mam osiem razy trzy czwarte odjąć jedna czwarta m równa się pięć. W drugim równaniu trzy czwarte n odjąć dziesięć razy jedna czwarta jest równe dwa. W pierwszym ósemka i czwórka się skracają, czyli jest sześć odjąć jedna czwarta m równa się pięć. Tutaj dziesiątkę i czwórkę mogę skrócić, czyli jest trzy czwarte n równa się dwa. I po skróceniu jest pięć drugich przeniesione na drugą stronę, to jest plus pięć drugich. W pierwszym równaniu ma minus jedną czwartą m jest równe szóstka przeniesiona na drugą stronę, czyli minus jeden. A w drugim równaniu trzy czwarte n jest równe dwie całe, czyli cztery drugie, to plus pięć drugich to jest dziewięć drugich. No i żeby wyznaczyć n, muszę podzielić przez jedną czwartą, minus jedną czwartą, czyli pomnożyć razy minus cztery, czyli m jest równe cztery, a w drugim równaniu n jest równe podzielić przez trzy czwarte, czyli razy cztery trzecie, jeden, trzy, dwa, jeden, czyli n jest równe sześć. Czyli dla pary m równe cztery i n równe sześć rozwiązaniem układu równań jest para x równe trzy czwarte i y równe jedna czwarta.